Mamy tutaj zapisane równanie prostej L. Szukamy teraz równania prostej, która jest prostopadła do tej prostej. I dodatkowo będzie jeszcze przechodziła przez punkt P. Ale zanim dojdziemy do punktu P, zapiszmy sobie warunek prostopadłości dwóch prostych. Warunek jest taki. A1 oraz A2 to są współczynniki kierunkowe prostych. To jest współczynnik kierunkowy pierwszej prostej, więc wpisuję sobie liczbę tutaj, minus 3. A2 muszę policzyć. A2 to będzie współczynnik kierunkowy drugiej prostej. Żeby wyznaczyć A2, muszę to równanie podzielić obustronnie przez minus 3. Stąd A2 to się równa 1 trzecia. Czyli zauważ, że aby powiedzmy prosta K była prostopadła do prostej L, współczynnik kierunkowy prostej K musi być liczbą odwrotną i przeciwną do tej liczby. Odwracamy i zapisujemy jako przeciwną liczbę. I tutaj za znakiem plus wpisujemy współczynnik B. My go jeszcze nie znamy. To nie jest ten sam współczynnik co tutaj. Nie możemy sobie go tak dowolnie przepisać, tej liczby, tylko musimy spełnić drugi warunek. Chcemy, aby prosta K była prostopadła i ponadto przechodziła przez punkt P o współrzędnych 3 minus 2. No to tutaj patrząc tak logicznie, wpisujemy po prostu do równania prostej K tutaj współrzędną y, czyli minus dwójkę, a tutaj trójkę. I w ten sposób wyliczymy b. Trójki się skrócą, jedynkę przeniosę na lewą stronę i otrzymam b równa się minus 3. Czyli prosta K, a raczej prosta, której równanie szukaliśmy, będzie tej postaci. To jest nasza odpowiedź.